Ostatni mecz tutaj u nas w B-klasie. Taki wygra mecz! Normalny mecz!
Sukces, co wypracowaliśmy sobie razem z chłopcami, nie jest to, jak to się mówi, pierwszy rok, tylko cały czas o tym myśleliśmy, pracowaliśmy. Oczywiście nie ma tutaj wszystkich, bo jak nie, dla niektórych sprawy osobiste, więc rotacja w zespole była bardzo wielka. Można dopiero powiedzieć, że od jakiegoś półtora roku mamy taką stabilizację, jeżeli chodzi o zespół. No. Tutaj trzeba wspomnieć, kurde, dużą pracę naszego zarządu nowego, młodego, dla którego to było pierwsze zderzenie, dla prezesa Pawła Holzmana, dla pana Grzesia Kluby, dla pana Michała Golemy. Ich ciężka praca i determinacja doprowadziła do tego, że chłopcy tutaj, co grają oczywiście za darmo, dla siebie, zdali egzamin po prostu, no i tyle. Stworzyli im takie warunki, na ile mogli, że dopięliśmy swego. Oczywiście przed sezonem nikt nie zakładał tego awansu. To po prostu wyszło, jak to się mówi, z biegiem każdego meczu. No. Co mecz, co mecz rosły nam, rosły nam punkty, a za tym właśnie i szanse, i nadzieje na, na awans. Ale mówię, jest to bardzo wielki sukces naszego nowego, młodego zarządu, jak i zarazem, jak i zarazem tej grupy ludzi, która od półtora roku jest z nami.
To był na pewno trudny i ciężki sezon e, i związany z pandemią COVID. E, tak naprawdę do końca nie wiedzieliśmy, czy będziemy grali tą drugą rundę, czy już awans będziemy mogli świętować wcześniej. I wszystko wskazywało na to, że jednak rozgrywki się nie odbędą. I też troszkę rozluźniliśmy swój reżim treningowy i z zaskoczenia Małopolski Związek Piłki Nożnej podjął decyzję, że jednak będziemy grali, więc wszyscy się tego sezonu obawiali, tej drugiej rundy się obawialiśmy, bo będąc liderem wiadomo, że nikt nam nie odpuści, a tylko jedna drużyna w tym sezonie awansowała do A-klasy, więc zawsze przy, w takiej sytuacji, kiedy jest tylko jedna drużyna, to jest bardzo trudno osiągnąć taki sukces. Tak naprawdę my od początku swojej działalności celowaliśmy w awans do wyższej klasy rozgrywkowej, bo, bo nie satysfakcjonowało nas granie na poziomie B-klasy. Natomiast przed tym sezonem tak naprawdę nikt chyba łącznie z trenerem i zarządem nie liczył na to, że, że jednak będziemy liczyli się w walce o awans. I, i ta drużyna budowała się, budowała się z każdym meczem, każdym kolejnym meczem. Przypomnę, że graliśmy pierwszy mecz z Łękawicą, czyli zamykaliśmy dzisiaj meczem z Łękawicą i, i pierwszym meczem z Łękawicą otwieraliśmy Te rozgrywki i tak naprawdę, szczerze mówiąc, jechaliśmy tam, żeby nie było wstydu, żeby nie dostać bardzo du- dużego wyniku, a udało nam się osiągnąć dobry rezultat, wygrać i w każdym kolejnym meczu okazywało się, że byliśmy lepsi i ta nasza drużyna budowała się psychicznie, mentalnie i, i też uwierzyli w swoje umiejętności, że, że jesteśmy w stanie to zrobić, więc wynik naprawdę bardzo dobry, bo jest osiemnaście zwycięstw i dwie porażki. Dziękujemy naszym rywalom za wspólną rywalizację i, i cieszymy się z tego, że udało nam się awansować do A-klasy. Awans nie byłby możliwy bez wsparcia naszych partnerów, za co też chcemy, chcemy serdecznie podziękować naszym partnerom i sponsorom, bo wiadomo, że potrzebne jest wsparcie i finansowe, i rzeczowe, a grając w wyższej klasie rozgrywkowej te wsparcie pewnie będzie musiało być jeszcze mocniejsze i większe. Jeżeli chodzi o przyszłość tej drużyny, to tak naprawdę jeszcze rozważamy różne opcje, zastanawiamy się, jak to zrobić, żeby ten skład wzmocnić, bo nie chcemy grać w przyszłym sezonie o utrzymanie, ale chcemy spokojnie powalczyć o najwyższy cel w A-klasie.